Witaj w podcaście Business Marketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B2B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę ABC Marketingu B2B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Jak pozyskiwać opinie klientów za pomocą ankiet elektronicznych? Guru sprzedaży B2B Mahan Khalsa mawiał: Don't guess, just ask. Czyli nie zgaduj, po prostu zapytaj. Im dłużej zajmuję się marketingiem i wsparciem sprzedaży B2B, tym częściej przekonuję się o słuszności tej prostej formuły. Dlatego z tego odcinka dowiesz się, jakie korzyści z ankiet czerpie marketing B2B, jak zdobyć wiele wartościowych odpowiedzi i nie zamęczyć przy tym klienta nudnymi formularzami. Bardzo często podczas planowania nowej kampanii czy wprowadzania na rynek nowego produktu marketerzy opierają się na założeniach, które uważają za oczywiste, a których nikt tak naprawdę nie zweryfikował. W erze marketingu cyfrowego takie podejście to kosztowny anachronizm. Jest wiele metod sprawdzania tych przekonań, chociażby testy AB. Jednym z najprostszych sposobów na poznawanie opinii klientów jest stosowanie ankiet. Na rynku istnieją setki narzędzi informatycznych, dzięki którym bardzo szybko można stworzyć dowolną ankietę. Pozostaje tylko namówić obecnych lub potencjalnych klientów, aby ją wypełnili zgodnie z prawdą. Pokusa wszechwiedzy. Każdy, kto pracował z ankietami, wie, że najpierw trzeba zwalczyć pokusę zadania wszystkich interesujących pytań w jednym dokumencie. W dużych organizacjach ankiety puchną wraz z uwzględnianiem sugestii kolejnych osób ze sprzedaży, obsługi klienta itd. Nie wiadomo dokładnie, gdzie znajduje się złoty środek, ale jedno jest pewne. Prawdopodobieństwo wypełnienia ankiety przez klienta spada wprost proporcjonalnie do liczby zadawanych w niej pytań. Wskazówka. Zanim zadasz kolejne pytanie, zastanów się, co konkretnie zrobisz z odpowiedzią. Jeżeli nie potrafisz podać konkretnej reakcji, a jedynie uważasz, że warto to wiedzieć, zatrzymaj się. Nie ryzykuj całej ankiety dla jednego pytania, bez którego, jak się właśnie okazało, możesz przeżyć. Takiej selekcji dokonuj przy każdym kolejnym pytaniu. Oracle, producent oprogramowania Marketing Automation Eloqua, na podstawie swojej przepastnej bazy danych wyliczyło optymalną długość formularza. Myślę, że to również dobry wyznacznik długości prostych ankiet marketingowych. Okazuje się, że optymalna ilość pytań w takiej prostej ankiecie to około 5 do 10. Powyżej 10 bardzo spada wskaźnik odrzuceń takiego formularza. Jeżeli jednak musisz zebrać sporo informacji od klientów, możesz albo wykupić drogą usługę w firmie badawczej, albo skorzystać z trzech sprawdzonych przeze mnie tańszych sposobów. Sposób pierwszy: profilowanie progresywne.
Jeżeli korzystasz z dobrych narzędzi Marketing Automation, możesz zaprojektować formularz ankiety tak, aby wyświetlał on tylko jedno pytanie z serii przy każdej interakcji z klientem. Rozwiązanie, które obecnie stosuję, umożliwia zamianę każdego tworzonego formularza na progresywny. Pierwsze odwiedziny na stronie oznaczałyby na przykład pytanie o branżę, przy pobraniu white paper mógłbyś zapytać o wielkość firmy i tak dalej. Po kilku tygodniach miałbyś już sporo danych bez straszenia klientów długimi formularzami. Sposób drugi – webinary. To mój ulubiony sposób na zbieranie danych. Pierwsza okazja pojawia się już przy rejestracji. Webinar to tak zwany premium content, więc skłonność klientów do podzielenia się kilkoma informacjami o sobie w zamian za możliwość uczestniczenia w nim jest stosunkowo duża. Nie radzę jednak przesadzać. Zazwyczaj oprócz odpowiedzi na pytania ankietowe musisz zebrać jeszcze dane rejestracyjne, więc ostrożnie. 5-6 pól jest do przyjęcia, pozostałe za chwilę. Prawdziwe żniwo zaczyna się właśnie podczas webinaru. Jeżeli jest interesujący i angażujący, możesz zadać nawet 20 pytań na jednej godzinnej sesji, pod warunkiem, że to, o czym mówisz, odnosi się do odpowiedzi, których oczekujesz. Przeprowadziłem już ponad 100 takich spotkań i wiem, że uczestnicy bez problemu odpowiadają na wiele pytań, jeżeli dzięki temu mogą się dowiedzieć czegoś dla nich interesującego. W odróżnieniu od wypełniania formularza na stronie www, w trakcie webinaru otrzymuje się natychmiastową gratyfikację za odpowiedź, czyli cenną wiedzę. Dobrze zaprojektowane szkolenie online może przynieść Ci masę informacji o uczestnikach. Nie zapomnij przesłać kolejnej krótkiej ankiety także tuż po zakończeniu webinaru. Możesz zadać w niej uczestnikom kilka dodatkowych pytań. Sposób trzeci. Ankiety elektroniczne podczas spotkań na żywo. Od jakiegoś czasu niemal na wszystkich swoich szkoleniach czy prezentacjach stosuję aplikację Mentimeter, która umożliwia prowadzenie ankiet i konkursów wśród uczestników spotkania z wykorzystaniem ich telefonów komórkowych. Nie dość, że to bardzo angażuje i wprowadza element rozrywki, to jeszcze wyniki tych ankiet czy konkursów są dostępne w czasie rzeczywistym, bez konieczności ich przepisywania, jak w przypadku papierowych ankiet stosowanych dotychczas. W wyborze narzędzia do przeprowadzania webinarów zwróć uwagę na możliwości ankietowania oraz dostępu do odpowiedzi w trakcie i po sesji. Jeżeli używasz systemu Marketing Automation, który agreguje dane o wszystkich interakcjach z klientami, poszukaj narzędzi webinarowych, które potrafią przesłać dane z ankiet bezpośrednio do Twojej bazy klientów. Na pewno świetnie sprawdzają się w tej roli takie narzędzia: Cisco WebEx, ON24, GoToWebinar i Zoom. Pozwalają one na przekazywanie danych z ankiet webinarowych bezpośrednio do systemów Marketing Automation i CRM. Dzięki temu możesz udostępniać je działowi sprzedaży albo określać na ich podstawie kryteria kwalifikacji leadów. Jeżeli na przykład podczas webinaru udało Ci się ustalić, kto z uczestników jest osobą decyzyjną, możesz dzięki Marketing Automation połączyć tę wiedzę z innymi danymi z obszaru Digital Body Language i przekazać do działu sprzedaży kolejne gorące leady.
Pokusa zrobimy to sami. Przy prostych ankietach, np. po konferencji, bez problemu poradzisz sobie bez pomocy specjalisty. Jeśli jednak planujesz bardziej skomplikowane badania, polecam przeprowadzenie ich przy wsparciu osoby z doświadczeniem. Przede wszystkim do tworzenia poprawnego metodologicznie projektu badawczego nie wystarczy ogólna orientacja dotycząca tego, co chcesz wiedzieć. Fachowcy doradzą Ci, jak pytać, aby odpowiedzi były precyzyjne, wartościowe i nie wykluczały się wzajemnie. Dodatkowo marka znanej firmy badawczej przy ankiecie zazwyczaj podnosi zaufanie klienta i jego skłonność do dzielenia się informacjami. Specjaliści pomogą Ci również zrozumieć odpowiedzi i wyciągnąć z nich odpowiednie wnioski. Pytania otwarte czy zamknięte? Pytania zamknięte, np. listy wyboru, checkboxy i tym podobne, są wygodniejsze dla klienta i łatwiejsze w agregacji. Dostajesz standardowe odpowiedzi, które łatwo możesz sumować, uśrednić, wrzucić do Excela i zrobić z nich ładny wykres. Jeżeli jednak chcesz poznać język, którym posługują się klienci, zadaj pytania otwarte. Pamiętaj przy tym, że ktoś będzie musiał czytać odpowiedzi. Co prawda, pojawiają się narzędzia, które potrafią interpretować pola otwarte w ankietach, ale nie mam pewności, czy poradzą one sobie z polską gramatyką i ewentualnymi błędami w pisowni. Ankieta papierowa czy elektroniczna? Ten dylemat pojawia się zazwyczaj podczas targów i konferencji, ponieważ klienci nie mają przy sobie zazwyczaj laptopów. Mimo tego przestrzegam Cię przed papierem. Zbyt wiele widziałem papierowych ankiet, których nikomu nie chciało się przepisywać do Excela. W czasach, w których każdy klient chodzi ze smartfonem w kieszeni, nawet podczas konferencji elektroniczna ankieta jest o wiele lepsza niż drukowana. Jeżeli nie masz jej danych, posłuż się kodem QR lub naklejką NFC. Po zeskanowaniu kodu lub zbliżeniu telefonu do naklejki uruchomi się strona z ankietą. Podsumujmy. Temat ankietowania w marketingu wystarczyłby na całą książkę, a ja chciałbym Ci jeszcze opowiedzieć o wielu innych ciekawych narzędziach, które pomogą Ci w B2B, więc na tym poprzestanę. Mam nadzieję, że kilka pomysłów, które podałem, pomoże Ci zbierać istotne dane o klientach, dzięki czemu Twoje decyzje będą oparte o wiedzy, a nie na intuicji i powszechnie powielanych schematach. To wszystko w tym odcinku podcastu Business Marketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie businessmarketer.pl, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki ABC Marketingu B2B.